Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Spichris. Opowiem Wam dzisiaj troszeczkę o lewiatanach. Lewiatan to specjalny rodzaj pojazdu, który odblokowuje nam się na 17 poziomie. Na początku tutaj macie krateczkę na czerwono, nie możecie tutaj nic zrobić. Z tym, że to nie jest drugi pojazd jako alternatywa do walki na zwykłych misjach. To jest specjalny pojazd, taka bestia potężna, którą wysyłacie do walki z innymi graczami, ale sami nim nie sterujecie. Możecie przeciwko takim lewiatanom walczyć, ale sami nimi nie gramy. I teraz jeśli chodzi o możliwości tutaj budowy tego Lewiatana, to buduje go się dokładnie tak samo jak nasz podstawowy pojazd, z tym, że mamy dużo, dużo, dużo więcej punktów, nie struktury, przepraszam bardzo, części, dużo więcej punktów części i dużo więcej punktów energii. Tutaj nasza energia zależy przede wszystkim od kabiny. Im lepszą kabinę wstawimy, tym mamy więcej energii, tak? A ilość tych punktów, które mamy na rozbudowę części, zależy od naszego poziomu. Jeśli chodzi o Lewiatana, to mamy tego dużo, dużo więcej. Zobaczcie. Tutaj mamy 50, na chwilę obecną przynajmniej ja tyle mam. To mam 150. 11 energii z kabiny. Tutaj mamy tej energii podstawowej aż 60, więc opcji montażu tutaj tego uzbrojenia naprawdę, naprawdę ogromna ilość. Jeśli chodzi o samo budowanie, nie będę Wam pokazywał, jak budowałem tego Lewiatana, bo jakbym go rozebrał o rany, to trochę mi czasu by zajęło, pewnie z godzinę z powrotem go złożyć do kupy. Jak się buduje, to mogliście zobaczyć w poprzednich moich filmach. To jest dokładnie to samo, co ze zwykłym pojazdem, z tym, że po prostu mamy tego dużo, dużo, dużo więcej do wyboru. Składamy sobie taką bestię. Tutaj mała uwaga, jeśli chodzi o walkę tymi lewiatanami, a właściwie walkę z nimi albo przeciwko nim, to one przeważnie jeżdżą po mapie, próbując gdzieś tam objechać czy zajechać graczy. Gracze je często gonią, więc warto pomyśleć o tym, żeby dużo tego uzbrojenia zostawić sobie też na tyle oraz po bokach. Rzadko się zdarza, żeby ktoś Lewiatana atakował od przodu, dlatego nawet tutaj te działa ustawiłem sobie po bokach. Mam trochę co prawda tego uzbrojenia z przodu, różnie się to trafia, ale mam tak poustawiane, żeby to po prostu bardzo, bardzo dużą, szeroką strefę mógł atakować. Zresztą Lewiatana oczywiście można sobie przetestować. Tak jak zwykły pojazd. Zauważcie, że on strzela sam.
Przyzwę sobie na chwilę boty, zobaczycie, jak to się sprawuje w walce coś takiego, taka maszyna, jak ona sobie radzi z botami. Zobaczcie na dole, jaki pasek jest ogromny rodzaju broni. Przyzywamy boty i walcz. Nie ma pierwszego. Tak jak widać, te kanony słabo sobie radzą, ale coś tam działają. Natomiast już karabiny czy działka naprawdę elegancko. Cia, nie ma kolejnego. Ostatnio testowałem sobie tego Lewiatana właśnie na tych botach. To przetrwał 23 takie przyzwania tych botów. Te boty przyzywa się klawiszem O. Jak drugi raz nacisnę, to tak jakby je zresetuję i jeszcze raz jak nacisnę, one pojawią się ponownie. No dobrze, ja wyjdę już z tego trybu testowania. Myślę, że każdy wie, o co chodzi. I teraz kolejna rzecz, gdzie z tymi lewiatanami się walczy. Jeżeli wybierzecie sobie normalny pojazd, klikniecie sobie bitwa, to oprócz misji oczywiście macie rajdy. Za rajdy płaci się paliwem, a jednym z tych rajdów jest inwazja. I teraz wybierając tą inwazję, będziemy właśnie walczyć przeciwko takim lewiatanom. Jeżeli <clears throat> macie tego lewiatana już przygotowanego, to wystarczy go wysłać do boju. Wysyła go się klikając ten przycisk. Ja go sobie teraz wyślę, ciach, poleciał. Czas, w jakim jest niedostępny, to jest 24 godziny. Można go ściągnąć wcześniej, ale jak już macie go zrobionego, nie macie nowych części, nie macie co wymieniać czy zmieniać, to po prostu tak zostawiacie. Ewentualnie, jeżeli okazuje się, że on ciągle przegrywa, to znaczy, że coś jest nie tak z jego prawdopodobnie budową. Spróbujcie go wtedy ściągnąć, czyli tutaj ciach, return, ciach. Odbieramy nagrodę, wiadomo, nagrody nie ma, bo nic nie wygrałem. Zmieniamy i wysyłamy ponownie na kolejne 24 godziny. Tutaj akurat z tym chyba problemu nikt nie będzie miał. Natomiast mówię, jeśli byście zauważyli, że za często przegrywacie, to warto się zastanowić, co z tym lewiatanem jest nie tak. Ja Wam może tutaj pokażę przykład tego, jak zakończyła się moja poprzednia potyczka z tymi lewiatanami.
I proszę bardzo. No to jest to, wysłałem go wcześniej. Na 6 bitew, 5 wygrał, 1 przegrał. Nie jest źle. Zarobiłem na tym 75 miedzi. To jest naprawdę fajna rzecz, bo miedź jest naprawdę cennym towarem. Ciężko ją uzyskać, no tak normalnie, bo musimy płacić paliwem, żeby dostać się do rajdów, na których ta miedź nam wypada. Tutaj natomiast posyłamy sobie takiego Lewiatana i mamy szansę, że on tą miedź po prostu dla nas zdobędzie. A może pokażę Wam jeszcze po prostu, jak to wygląda rozgrywka na tych właśnie specjalnych rajdach. Czyli do boju, inwazja i lecimy. Mam nadzieję, że nie będziemy jakoś strasznie długo czekać, w razie czego to się utnie film <laughs> i włączę już akcję. No poczekamy chwileczkę, zobaczymy, może to nam akurat zaskoczy. Oczywiście to, czy wygramy w dużej, dużej, dużej mierze zależy też od tego, jaki graczy trafimy. Tutaj na przykład mam gracza, który ma tylko 3700 punktów, czy 3600. Nie wygramy raczej tego. Nikłe szanse. Bardzo, bardzo nisko mi tutaj rzuciło. No ale przynajmniej zobaczycie, jak wygląda właśnie walka z Lewiatanem. Pojawi się kilka mniejszych pojazdów i właśnie Lewiatan. Jest. Akurat za ciekawy to się nie trafił. Tutaj też warto te małe jednak rozwalić. Zostaw, jeszcze go raz potraktujemy. Ała, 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 ale sieje. Spadaj. Czep się kogoś innego. Dobra. Sio. Dobijecie go? No. Gdzie ta godzina pojechała? Tu jest. Akurat nie jest, widzę, za trudny na szczęście, przynajmniej ten pierwszy. Ja już nie będę strzelał, szkoda mi amunicji, został zniszczony. Teraz ponownie pojawi się kilka botów, takich mniejszych i właśnie ten Lewiatan. Ło, ładnie zerwał. Mam nadzieję, że go szybciutko dobiją. One może nie są jakieś strasznie tutaj mocne, ale potrafią życia, ups, napsuć. <laughs> Oj, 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 oj. Jak widzicie, te boty mają takie nazwy, jak nadaliśmy im sami. A, wezmę go sprzątnę, będzie spokój.
Dosyć nisko mi te lewiatany rzuca. Mamy szansę w sumie. Może się uda. Bach. I tak jak widzicie, no one jeżdżą i warto właśnie zainstalować czy z tyłu, czy na boki. Zobaczcie, uciekł nam. <laughs> Na górze mamy licznik czasu. Jeżeli się w tym czasie nie wyrobimy, to przegramy. A, wraca, wraca, wraca tamtędy. Będzie szybciej chyba w tą stronę pojechać. Tak? Dobra. Z przodu miał jakieś wyrzutnie, można by uważać. Dobra. No. Skończyła mi się amunicja. Więc dobrym pomysłem będzie tutaj go przyszpilić i się razem z nim wysadzić. Bo zanim mi się odnowi... Dobra. I szybciutko wracamy. Zanim mi się odnowi, to trochę minie. Rozwalony. Drugi. I jest szansa na wygraną. Szybciutko te małe wyeliminować. Co nam tam wyjedzie? Tym razem. Stał, dobra. No, jakoś nie bardzo coś do nas strzela. Dobra. No to został nam już tylko ten Lewiatan. Ja sobie odjadę kawałeczek. Na bliskiej odległości nie jestem za dobry. Aha. Lepiej z daleka. No i gdzie on jest? Schował się. O, dobra, wrócił tamtędy. Jej. Zarwał. Został. Tutaj akurat troszeczkę tego ma. 6 karabineczki mają mniejszy zasięg od moich dział. Może się uda. Jednego nam wyeliminowali. Ała, ała, ała. Kiedy powinni się wysadzić i wziąć nowe pojazdy. Jakoś tak nie kojarzę, żeby wcześniej zginęli. Drugi zginął. Będzie miał jeszcze? Oj, oj, oj. Dobra. Nie przewróć mi się, nie przewróć. A, no niestety. Rozwalili mnie. Nie będę płacił za wejście ponowne. No tak jak mówiłem, tutaj troszeczkę przymało mieli oni. On już tego nie wygra. Nie wiem, czemu się nie wysadzi i nie weźmie po prostu sobie drugi raz.
No i co, będzie teraz tak stał? Jakoś nie kojarzę, żeby on <laughs> zginął dwa razy. No cóż, nie udało się nam tym razem. Tutaj się nam czas skończy. Tutaj w ogóle koleś nie za bardzo chyba wie, o co biega. Tym bardziej, że skoro został sam, to i tak mógłby się wysadzić i byłoby po zawodach, zamiast czekać. Tak wygląda właśnie walka z tymi bossami. Jeżeli was dobrze rzuci, to macie szansę wygrania. Jeśli nie, no cóż. I w tym momencie ten Lewiatan zyskuje jedną wygraną. Oczywiście tych wygranych... O, patrzcie, jak inteligent. <laughs> Czekał do samego końca, aż go boss wykończy, żeby się odnowić. No prawdopodobnie tutaj pan, mimo tego, że gra na tych rajdach, ma jakiś zbudowany pojazd, coś tam robi, to jeszcze nie znalazł przycisku do samowysadzania się. No cóż, <laughs> bywa i tak. W nagrodę dostaliśmy trochę miedzi. Gdybyśmy wygrali, byłoby tego oczywiście znacznie, znacznie więcej. Mam nadzieję, że ten filmik troszeczkę Wam tutaj wyjaśnił sytuację, o co chodzi z tymi potężnymi bestiami. No oczywiście takich filmików mam nadzieję, że stworzę jeszcze nie jeden, wyjaśnię trochę rzeczy, pokażę Wam, o co w tej grze chodzi i być może kogoś do tej gry zachęcę. Trzymajcie się, życzę powodzenia.